Como se llama? Bonita, mi casa, su casa.
Siemano, siemano, witajcie, z tej strony ja, Tomcio 69. Dzisiaj przychodzę do was może tak jak chcieliście z piosenką, fajną piosenką, nie pojawiła się niedawno, 19 grudnia 2022 roku. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z wyboru tej piosenki i co bym prosiliście bardzo na społeczności, żebyśmy wrócili do piosenek. Mam nadzieję, że po prostu uda nam się wynaleźć. Możecie też pisać w komentarzach, jakie to są piosenki, bo jakie chcecie, żebym usłyszał, znaczy usłyszał, żebyście wy usłyszeli z moich ust, jakie to są. A jeśli wam się takie filmy podobają, to tylko zostawcie tu łapeczkę w górę, suba tam na dole. Kamera może jest troszeczkę lepsza, bo niedawno zmieniałem telefon, więc jeśli wam się jakoś lepsza podoba, to też możecie zostawić komenty pod moim filmem. Jeśli po zrobieniu tego możecie wbić na mojego Instagrama, link będzie oczywiście też do niego w opisie. A mi się wydaje, że bez dłuższego przedłużenia będziemy lecieć z tą piosenką. Od razu mówię, jeśli będę się gubił, bardzo was serdecznie przepraszam. Nie jestem takim doświadczonym jeszcze piosenkarzem, takim boom, tylko po prostu wiecie, jak to widzowie też czasami wypada i po prostu chyba wiecie, o co chodzi, co i jak. Mówię, łapeczka w górę, suba tam na dole i będę chciał, i będę widział, że chcecie więcej takich odcinków. Ile zostawicie, tyle będziecie czekać na... Umówmy się, 10 łapeczek w górę pod tym filmem i będzie bardzo dobrze dla mnie. I się pojawi w najbliższym tygodniu też odcineczek, jeśli szybko wbijecie. A my bez dłuższego przedłużenia lecimy. Jeśli słyszycie beat, to też możecie dawać, co to jest za piosenka. Chociaż kończy się daily, nie kończy się Gen Z, karnet od plików, ale to się dalej kręci. Minęło jak 5 minut, ale to się dalej kręci. Za propsy i za hejty jeszcze raz wielkie dzięki. Chociaż nie kończy się daily, nie kończy się Gen Z, karnet od plików, ale to się dalej kręci. Minęło jak 5 minut, ale to się dalej kręci. Za propsy i za hejty jeszcze raz wielkie dzięki. To się dalej kręci. Gen Z to jest friendship, Gen Z to jest marka. Przez rok nie było przerwy. Już do zegarka, by wiedzieć, jak czas pędzi. Daliśmy wam uśmiechy przez te filmy i piosenki. W początku było dużo do reszty, a dzisiaj wiem już jedno, że będę za wami tęsknić, tak jak ja. Ale wszystko ma swój czas, chociaż To jeszcze nie koniec nas, koniec nas. Powtórzę jeszcze raz, Gen Z to mój skład, z nimi mogę konie kraść. Ten rok mi minęło, przed nami długa droga, kroki robię po milion, nie tylko na mych vlogach. Chociaż kończy się daily, nie kończy się Gen Z, knę od plików, ale to się dalej kręci. Minęło jak 5 minut, ale to się dalej kręci. Za propsy i za hejty jeszcze raz wielkie dzięki. Chociaż kończy się daily, nie kończy się Gen Z, karnę od plików, ale to się dalej kręci. Zapnęło jak 5 minut, ale to się dalej kręci. Za propsy i za hejty jeszcze raz wielkie dzięki. Jeśli widzowie, wiem, że były pomyłki, tak jak mówiłem, że ja nie będę jeszcze takim doświadczonym piosenkarzem i w ogóle. Chciałbym was zaprosić bardzo serdecznie do subskrybowania mojego kanału, lajkowania, żeby tu było dużo lajków. Co ja wam mogę, widzowie, więcej powiedzieć? Życzę wam miłego wieczoru i wbijcie też na mojego Instagrama, link będzie do niego w opisie i widzimy się chyba za niedługo, nie? Na razie, elo!